<laughs> Z Urzędem Miejskim przygoda zaczęła się no, w ciekawym momencie, bo pierwszego kwietnia dwa tysiące drugiego roku a, wynika z tego, że nie był to prima aprilis, bo ponad dwadzieścia dwa lata y, pracowałem w urzędzie. Zostały jeszcze dwa dni, czyli dwadzieścia dwa praktycznie ponad i pół roku. Zacząłem pracę w sierpniu siedemdziesiąt osiem. Cały czas w pionie ekonomicznym, finansowym. Oczywiście zacząłem od stanowiska referenta. To nie ma dyskusji. Potem podjąłem studia ekonomiczne w szkole, Wyższej Szkole Oficerskiej Służb Kwatermistrzowskich na finansach i rachunkowości wojska i równolegle w Akademii Ekonomicznej w Poznaniu na finansach i rachunkowości państwa. I już jako podporucznik, magister wylądowałem jako główny księgowy Wojskowej Jednostki Budżetowej w Legnicy. W wojsku byłem na różnych stanowiskach. Zawsze byłem albo szefem finansów, albo głównym księgowym, albo doktorem ekonomicznym, aż do przejścia na stanowisko skarbnika. Pracownik na stanowisku skarbnika jest osobą samodzielną. Jest to jedyno, jedyna osoba, którą, do której wymagana jest zgoda na powołanie przez Radę Miejską, oczywiście na wniosek burmistrza. Jakby nie patrzeć, to jest człowiek burmistrza praktycznie. No jeżeli nie będzie z burmistrzem współpracował, to z tego nic nie będzie. Także wydaje mi się, że pomimo, że uchodzę za człowieka dość żywego, niektórzy mówią nerwowego, to udało mi się współpracować dobrze i w wojsku, i tutaj przez te dwadzieścia prawie trzy lata w Krotoszynie. I jakoś tak nie pamiętam sytuacji, gdzie trafił do mnie jakiś wniosek naczelnika wydziału, dyrektora jednostki czy szkoły e, i aby, czy wniosek burmistrza, żeby jednak poszukać pieniążków, bo chcemy robić to czy takie za zadanie. Tak jak burmistrz Jokiś chyba mówił, że trudne rzeczy załatwiamy szybko, na bardzo trudne trzeba może kilka dni po-, poczekać. <laughs> Jak obejmowałem obowiązki we wrześniu osiemdziesiąt cztery głównego księgowego w Legnicy, to mi się wydawało, że ja chyba wszystko wiem. A dopiero tam życie mi pokazało, ile jeszcze nie wiem. Natomiast dzisiaj, po tych czterdziestu ponad latach na pełnienia różnych kierowniczych stanowisk w pionie ekonomiczno-finansowym, moja wiedza jest naprawdę duża.
ale nie powiem, ile jeszcze nie wiem. A teraz dopiero wiem, że nadal się trzeba uczyć. A ostatnie lata w finansach to był horror. Po prostu jeszcze przed pandemią, no zmiana goniła zmianę. No myślę, że jakoś sobie z tym poradziłem. Natomiast no wiele rzeczy jeszcze można by poprawić, zmienić. Dzisiaj, gdybym mógł cofnąć czas, to wiele decyzji pewnie bym inaczej. Może byłbym po prostu też spokojniejszy, jak na końcu, bo to też nie pomaga w podejmowaniu decyzji. czterdzieści sześć lat wysługi, czterdzieści na stanowiskach i jakoś nikt mnie nigdy nie zdjął ze stanowiska, czyli tylko dostawałem propozycję awansu. Tutaj z burmistrzem Joksiem, burmistrzem Marszałkiem, czy ostatnio z burmistrz Natalią Robakowską. No udało się, udawało się współpracować i nigdy nie padło nawet słowo, że mam odejść albo że podziękują mi, czyli chyba pracowałem dobrze, ale to nie mnie ocenić. Ja intensywnie pracowałem przez te wszystkie lata. Miałem bardzo dużo przełożonych. Pani Natalia Robakowska była moim czternastym przełożonym, czyli jakby czternaście razy musieliśmy się dostosowywać przełożonymi, e, oczywiście w pozytywnym tego znaczeniu, bo każdy jest osobowością e, i to też kosztuje trochę zdrowia. Także na chwilę to, to myślę, że potraktuję pierwsze, pierwszy okres jako urlop. Teraz wykorzystywałem urlop zaległy, znaczy tegoroczny czy tygodniowy. To trochę tak dziwnie, bo chyba dłużej jak dwa tygodnie nigdy nie byłem na urlopie. Stąd to już było pierwsze i wie pan, jakoś się nie nudziłem. A z uśmiechem na twarzy przyjąłem e, propozycję żony i córki, że zmienię imię na, na, na Tomasz. Mówiłem to na, na <laughs> sesji, ale to tak może będzie, że drugie imię będę miał ważniejsze Tomasz, że żona będzie szła, bo żona jest na emeryturze, ale też jeszcze pracuje na pół etatu. Szła do pracy i zostawi karteczkę. To masz zrobić, to masz kupić, to masz posprzątać. E, I nie widzę przeszkód. Natomiast jeszcze zawsze mam możliwość wrócenia do zawodu biegłego rewidenta. Ja go zawiesiłem, dziesięć lat może być w zawieszeniu, można chyba osiem lat mija. Na dzisiaj nie przewiduję. W ogóle nie przewiduję, wie pan, pracy zawodowej. Jeżeli pani burmistrz będzie widziała na przykład możliwość czy potrzeby mnie wykorzystania gdzieś, to jestem do dyspozycji. Natomiast chciałbym, no jak to się uda, bardzo tak spokojnie wygasić tą swoją, swoje czynności zawodowe i życzyć wszystkim, żeby wytrwali. czterdzieści lat na stanowiskach i czterdzieści sześć wysługi. To jest kawał czasu.